Bo ja myślę, że praca nad sobą to jest niekończąca się historia trochę, tak? Bo pewne rzeczy nam też psują ludzie, których spotykamy, bo to może być tak, popracujesz, popracujesz nad sobą, naprawdę coś fajnego zbudujesz i trafiasz toksyka, który ci depcze po prostu. Taką jeszcze, wiecie, to jest tak, jakbyśmy już coś zbudowali, ale to musi mieć chwilkę, żeby się tak ustać, nie? <laughs> Żeby być takim silnym fundamentem. To jeszcze nie wyschło, no. <laughs> Więc dużo rzeczy się też dzieje w naszym życiu takich, które gdzieś tam sprawiają, że możemy mieć jakiś regres taki rozwojowy. Po prostu ktoś nas bardzo zrani, czegoś się przestraszymy, jakieś traumatyczne doświadczenie, które gdzieś odkopie jakieś lęki, które naprawdę były już powolutku przepracowywane. Ja się kiedyś śmiałam, że za naszą terapię naprawdę powinni płacić rodzice i w ogóle dorośli odpowiedzialni za te pierwsze paręnaście lat naszego życia. I to jest prawda. Ale z drugiej strony, patrząc przez ten pryzmat, to nie jest tak naprawdę, że my trafiamy na psychopatów, którzy wiedzą, że nam robią źle i jeszcze mają radochę. Robią źle, bo sami mają różne lęki, niepokoje, więc jesteśmy dorośli i mamy odpowiedzialność w swoich rękach za własne życie. I weźmy tę odpowiedzialność właśnie w swoje ręce i po prostu przepracujmy już, jakby odpuśćmy to użalanie się, że mieliśmy trudne dzieciństwo, bo 99% osób miało w pewnym sensie trudne dzieciństwo.